W weekend, gdy wiosenne światło słoneczne w Chicago odfiltrowało się między drapaczami, Amanda Griffin warzyła kawę w kuchni mieszkaniowej, wpatrując się w datę okrążenia jej kalendarza. Jej trzydziestej drugiej urodziny. I wreszcie wracała do domu po trzech latach. Za oknem wiatry z jeziora szeleściły świeże zielone drzewa, zwiastun przybycia wiosny. Chicago była jej schronieniem, miejscem do odbudowy. Po ukończeniu studiów zbudowała nowe życie w mieście, z dala od swojego małego rodzinnego miasta w Pensylwanii. Jej kariera w firmie księgowej idzie dobrze. W zeszłym miesiącu zapewniła awans do starszego księgowego. Jej koledzy szanowali ją, a życie w Chicago było satysfakcjonujące. Jednak kiedy przyszło do domu, zawsze poczuła niewidzialną wagę na jej klatce piersiowej. Amanda, w tym roku jest specjalna niespodzianka, więc upewnij się, że wracasz do domu na urodziny. Słowa z telefonu matki Patrici w zeszłym tygodniu powtarzały się w jej głowie. Głos jej matki miał niezwykłe podniecenie. Zwykle połączenia te po prostu przekazywały wiadomości rodzinne w sposób, ale ten czas był inny. Amanda westchnęła głęboko, wpatrując się w parę unoszącą się z kubka na kawę. Wspomnienia domowego ukazały się i wyblakły kolejno. Jej ojciec Walter był właścicielem wieloletniej apteki miasta. Miejscowi zaufali mu, mówiąc, możesz udać się do pana Griffina po radę. Ale w domu zawsze był surowy z Amandą, czasem nawet zimno. Jej matka Patricia była nauczycielka szkoły średniej, poświęciła się teraz pracy wolontariuszy. Choć delikatna i życzliwa, zawsze była posłuszna w obecności Waltera, nigdy nie sprzeciwiając się jego decyzjom. A jej siostra Bretania pracowała w lokalnej firmie nieruchomości. Od dzieciństwa była ulubieńcem jej ojca. Otrzymując drogie prezenty urodzinowe i designerskie przedmioty. Nawet teraz nie starała się ukryć poczucia wyższości nad Amandą. Jesteś starszą siostrą, więc musisz być cierpliwy. Bretania wciąż jest mała. Były to wyrażenia, które Amanda często słyszała jako dziecko. Z każdą ofiarą zmuszoną do niej ze względu na siostrę zaczęła kwestionować własną wartość. Wyciągając łyk kawy, Amanda podniosła smartfon. Ekran pokazał sobie zdjęcie zrobione w zeszłym tygodniu. Ubrany w wypolerowany garnitur z pewnym wyrazem twarzy. W Chicago Amanda była udaną kobietą zawodową, niezależną osobą. Ale czy wróciłaby do bycia cierpliwą starszą siostrą, zwłaszcza wraz z siostrą Bretania? Ich rywalizacja nasiła się w dorosłość, zawsze próbując się prześcignąć z historiami sukcesu na rodzinnych spotkaniach. Brittany oskarżyła Amandę o zakładanie elitarnych powietrza i wskazała swoje wady przed rodzicami. Ilekroć tak się stało, Amanda była zwyczajna usprawiedliwienia się wcześniej i opuszczania domu rodzinnego. Składając ubrania w walizce, Amanda zastanowiła się nad znaczeniem specjalnej niespodzianki. Czy jej rodzice nagle uznaliby jej osiągnięcia i wyrazili dumę, a może była to tylko przesada jej matki, nie czekając na nią zwykłe ciasto urodzinowe. Tak czy inaczej, postanowiła podejść do tej wizyty inaczej. Nigdy więcej zranienia.
Nigdy więcej oczekiwań. Po prostu mocna świadomość, że kontrolowała własne życie, gdy wróciła do domu. Po zapakowaniu ostatnich przedmiotów Amanda zamknęła drzwi mieszkania. Biorąc głęboki oddech, udała się na lotnisko. W tym roku mogą być specjalne urodziny, pomyślała, gdy zostawiła Chicago za sobą. Kiedy Amanda przybyła do małego miasta Pensylwanii, poczuła nostalgię zmieszaną z lękiem, który się w niej stał. Przez okno taksówek przejechały znane zabytki z jej dzieciństwa, stare lampy uliczne na Main Street, wieżę zegarową ratusza i ceglany budynek jej ojca. Griffin Pharmacy. Uśmiechnęła się cicho z powodu, jak miasto wydawało się zamrożone w czasie. Gdy taksówka zatrzymała się przed domem rodzinnym, Patricia stała przy wejściu. Jej matka, z większą ilością białych włosów, rozłożyła szeroko ramiona, widząc Amandę. Amanda. W końcu wróciłeś do domu. Gdy Amanda poddała się uściskowi matki, złapała znany zapach, cynamon i wanilię, ulubione perfumy jej matki. Gdzie jest tato? Zapytała Amanda, a wyrażenie Patrici nieznacznie rozbudziło się. W aptece. Jest środa, więc nie wróci do wieczora. Amanda nie powiedziała nic więcej. Nie spodziewała się, że Walter opuści pracę wcześnie do swojego przybycia. Wchodzenie do salonu, te same układy mebli i rodzinne zdjęcia na ścianie przywitały ją trzy lata temu. Ale przyglądając się bliżej, zauważyła, że dodano nowe zdjęcia. Brytania zamykająca umowę z nieruchomościami. Golfa z ojcem i zeszłoroczne Boże Narodzenie rodziny. Amanda nie było w żadnym z nich. Włóżmy swoje rzeczy w swoim pokoju i trochę odpocznij. Poczekamy na Bretania przed obiadem, powiedziała Patricia. Amanda pokiwała głową w milczeniu i udała się na górę do swojego pokoju. Otwierając drzwi, jej pokój w szkole średniej z zadowoleniem przyjął ją niezmienioną. Trofea i certyfikaty, które zarobiła na studiach, zostały zapakowane w pudełka w szafie. Tymczasem ściany wyświetlały zdjęcia z czasów szkoły średniej Brytanii i zdjęć z dzieciństwa dwóch sióstr. Siedząc na łóżku z głębokim westchnieniem, Amanda wyjęła smartfon i wysłała szybką wiadomość do kolegi. Przybyła bezpiecznie. Już traktowany jako drugi najlepszy. Czas minął powoli, a gdy niebo zmieniło się w kolorystykę zachodu słońca, drzwi wejściowe otworzyły się. Jestem w domu. Wesłany głos Brittany odbijał się echem przez dom, a następnie głębsze tony Waltera. Najwyraźniej jej ojciec wcześniej zamknął aptekę, aby odebrać Bretania. Amanda cicho zstąpiła po schodach i wszedł do salonu. To był wiek. Brittany rzuciła się z promiennym uśmiechem i przytuliła ją lekko. Nadal była piękna i wyrafinowana, z drogą designerską torbą na ramieniu i nowym pierścieniem lśniącym jej palcem. Amanda, Walter po prostu nazwał jej imię bez żadnych dalszych powitania. Wyglądał na zmęczonego, gdy zatonął na skórzanym krześle.
Teraz, gdy wszyscy tu są, zjedzmy obiad, powiedziała jasno Patricia. Rodzina zgromadziła się wokół stołu jadalnego. Na pierwszy rzut oka wyglądała jak idealna scena rodzinna. Jednak rozmowa naturalnie obracała się wokół Waltera i Bretanii. Więc jak minęło nowy klient? Zapytał Walter Brittany. Brittany uśmiechnęła się dumnie. Idealny. Dom na Baker Street. Umowa podpisanie jutro. To spełnia mój kwot na miesiąc. To moja dziewczyna. Walter promieniował. Opiekajmy się nad tym. Nalił wino i podniósł szklankę wysoko. Do sukcesu Bretanii. Amanda cicho klapszyła szkło. Niewidoczna dla oczu ojca, czekała na okazję, aby podzielić się własnym sukcesem. Wielokrotnie ćwiczyła historię promocji. Właściwie awansowałem w zeszłym miesiącu, powiedziała Amanda, kiedy w końcu się zwróciłem. Jestem teraz starszym księgowym. Hmm, czy tak? Powiedział lekceważąco Walter. Przypuszczam, że takie rzeczy są łatwe w dużym mieście. Ale to dlatego, że jesteś w mieście, zaczęła Brittany za ojcem. W małym miasteczku, takim jak nasze, mamy mniej połączeń, więc jest o wiele trudniej. Amanda po cichu wpatrywała się w jej talerz. Nie miała już energii, aby wyjaśnić, że jej promocja wynikała z miesięcy nadgodzin i ciężkiej pracy. Amanda, jutro są twoje urodziny, Patricia zmieniła temat. Przygotowaliśmy dla ciebie specjalną niespodziankę. Tak. Naprawdę wyjątkowy, dodała Brittany z dziwnym uśmiechem. W jej tonie był sarkazm, który sprawiła, że Amanda była niespokojna. Jakie zaskoczenie? Zapytała Amanda, a jej rodzice wymienili spojrzenia. Dowiesz się jutro, uśmiechnęła się Patricia, ale jej oczy nie uśmiechały się. Po obiedzie Amanda pomogła posprzątać kuchnię, podczas gdy jej matka zaktualizowała ją o wiadomościach małego miasteczka. Przyszło od starych przyjaciół, nowo otwarte sklepy, zamknięte firmy, z tak przyjemnej rozmowy. Śmiech Waltera i Bretanii można było usłyszeć z salonu. Tej nocy Amanda odpoczywała w swoim pokoju, ale nie mogła zasnąć. Gdy spojrzała przez okno, tęskniąc za swoim mieszkaniem w Chicago, usłyszała miękkie odgłosy z korytarza. Amanda cicho otworzyła drzwi i słuchała. Głosy jej ojca i siostry szeptało z dół. Czy naprawdę mówimy o tym, Amandę, o tym jutro? Czy to musi być teraz? Głos Bretanii był pełen niepokoju. Czas. Amanda wstrzymała oddech. Co się ukryli? Czy przez lata zachowali tajemnicę? Choć zakłócona złowieszczą rozmową, poczucie ukrycia przed nią nie było nowe dla Amandy. Po powrocie do łóżka pojawiły się różne możliwości i zniknęły w umyśle Amandy. Czy firma jej ojca zawiodła? Czy jej matka była chora? Lub w świetle księżyca przepływającym przez okno, Amanda przygotowała się do stawiania czoła swoim urodzinom z złożoną mieszanką lęku i oczekiwań. Następnego ranka Amanda obudziła się dziwnie spokojnie.
Poranne światło słoneczne delikatnie oświetlało jej pokój, sprawiając, że zasłona nieco się kołysała. Zegar pokazał siódmej. Urodziny rano wzięła głęboki oddech i wstała z łóżka. Po prysznice, naprawie włosów i założeniu jasnoniebieskiej sukienki z walizki, Amanda zakończyła makijaż i przygotowała się mentalnie, patrząc na jej odbicie. Cokolwiek się stało, nie byłaby już zraniona. Z na dole pojawiły się dźwięki naczyń i cichej rozmowy. Amanda zstąpiła po schodach w milczeniu i skierowała się do kuchni. Stała Patricia, przygotowując śniadanie. Dzień dobry, mamo. Patricia odwróciła się, a jej wyraz twarzy na chwilę napiętą się, zanim usłyszała uśmiechnięcie się. Amanda, dzień dobry. Wszystkiego najlepszego. Jej głos drżał. Na stole znajdowały się świeżo upieczone babeczki żurawinowe i kawa, ulubione Amandy. Dziękuję, uśmiechnęła się Amanda. Gdzie są tata i Bretania? W salonie. Ponieważ dziś jest wyjątkowy, musimy rozmawiać, wszyscy, powiedziała Patricia, zapoznając się z jej wzrokiem. Amanda skinęła głową w milczeniu i sięgnęła po muffinkę. Smak domowych przepisów jej matki rozprzestrzenił się nostalgicznie w jej piersi. Wiele lat temu poranki urodzinowe były zawsze wyjątkowe. Ciasto i prezenty, balony i uśmiechy, szczęśliwe czasy. Ale po okresie dojrzewania uroczystości urodzin stały się nieco perfekcyjne. Przyjdź do salonu, kiedy będziesz gotowy, powiedziała cicho Patricia przed opuszczeniem kuchni. Amanda powoli skończyła muffinkę i popijała kawę. Lęk wirował głęboko w niej. Ale starała się powstrzymać przed pokazaniem jej twarzy. Otarła usta serwetką, położyła filiżankę kawy na stole i powoli skierowała się do salonu. Z napiętym wyrazem wyrazu Amanda weszła do salonu przez ciężkie drzwi. Już jej ojciec Walter, matka Patricia i siostra Bretany. Wszyscy nosili dziwnie napięte wyrażenia i ciężką atmosferę wisiała w pokoju. Amanda, usiądź, rozkazał jej ojciec Walter. Mamy ci coś do powiedzenia. Amanda cicho siedziała na kanapie, czując, jak jej serce ściga się. Na stole leżał pojedynczą kopertę. Kremowa stara koperta z czasem lekko pożalała. Po pierwsze, wszystkiego najlepszego, powiedział formalnie Walter. Jego głos był wyższy niż zwykle, zdradzając jego nerwowość. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Nadszedł czas, abyśmy powiedzieli ci prawdę. Brittany siedziała w rogu kanapy, wbijając ręce na kolana. Pomimo zwykłego zadowolenia z siebie, wydawała się również nieco niespokojna. Patricia siedziała obok męża. Od czasu do czasu naciągając zakątki jej oczu chusteczką. Amanda próbowała zachować spokój, patrząc na twarz każdego członka rodziny. Jaka prawda? Ojciec Walter powoli podniósł kopertę i wręczył ją Amandzie.
Otwórz to, powiedział, jego głos miał dziwne poczucie ulgi, jakby ustanowił długotrwały ciężar. Amanda otrzymała kopertę drżącymi rękami. Nic nie zostało napisane na powierzchni. Kiedy otworzyła pieczęć i wyciągnęła dokument, słowa certyfikat adopcyjny wyskoczyły na nią, pokazując jej imię i datę urodzenia. Co to jest? Amanda westchnęła, czując, że jej umysł staje się pusty. Tak, nie jesteś naszym biologicznym dzieckiem, powiedziała matka Patricia małym głosem. Łzy uległy jej oczom. Adoptowaliśmy cię, gdy miałeś trzy miesiące. Brittany wykazywała triumfalny uśmiech, oświadczając, widzisz. Jestem prawdziwą córką. Jesteś tylko dodatkiem. Jej głos zmieszał długotrwałą zazdrość z wyższością. Ojciec Walter kontynuował. Teraz waga jest poza moimi ramionami. Nigdy więcej kłamstw. Pokazał ulgę, gdy usiadł głęboko na krześle. Amanda wpatrywała się w certyfikat adopcyjny, bez słowa. Różne emocje wirowały w niej, szok, smutek, gniew i dziwne poczucie uwolnienia. Właśnie dlatego jej ojciec zawsze był wobec niej zimno. Zawsze była druga najlepsza, ponieważ nie była jego biologicznym dzieckiem. Dlaczego nie powiedziałeś mi do tej pory? Amanda w końcu udało się powiedzieć. Myśleliśmy, że zostaniesz zraniony, wzruszył ramionami Walter. Poza tym po urodzeniu Bretanii nie uważaliśmy, że to konieczne. Nie jest to konieczne? Głos Amandy się trzęsił. Miałem prawo wiedzieć. Och, siostro, powiedziała Brittany słodkim głosem. Nie denerwuj się. Nadal jesteś częścią tej rodziny. Po prostu nie jest to prawdziwe. W tym momencie wspomnienie z zeszłego tygodnia zyskało żywo w umyśle Amandy. Kiedy organizowała szufladę biurka swojej matki Patrici. Znalazła kolejną kopertę. W tym czasie nie zwróciła na to dużo uwagi i zwróciła ją, ale teraz zrozumiała znaczenie tego, co było w tej kopercie. Amanda po cichu wstała i powiedziała, więc co z tym? Wyciągnęła kolejną kopertę z torebki. Było to identyczne z tym, które znalazła w biurku matki w zeszłym tygodniu. Koperta Szpitala Uniwersyteckiego w Pensylwanii. W tym momencie atmosfera pokoju zamarła, a krew spłynęła z twarzy Waltera. Patricia wydała niewielki płacz, a Bretania spojrzała na swoich rodziców z zdezorientowanym wyrazem twarzy. To jest gdzie? Głos Waltera drżał. Znalazłem to podczas organizowania biurka mamy w zeszłym tygodniu, powiedziała cicho Amanda. W tym czasie nie patrzyłem do środka, ale dzisiaj stałem się ciekawy. Amanda wzięła papiery z koperty i rozłożyli je na stole. Były to listy wymienione między jej ojcem Walterem a kobietą przed urodzeniem Bretanii, wraz z wynikami testu D N A dla Waltera i Bretanii. Wyniki były jasne. Brittany miała krew Waltera, ale nie była dzieckiem Patrici.
Tato, ta kobieta nazywa się Linda Morrison. Ktoś, kogo spotkałeś podczas podróży do apteki. I zgodnie z wynikami testów D N A Brittany jest dzieckiem ciebie i tej kobiety, a nie mamą. Głos Amandy pozostał spokojny. Kropka. Jak, dlaczego? Walter wyjąkał. Jego twarz blada, a dłonie się trzęsły. Kropka. Nie wiedziałeś, mamo. Amanda zwróciła się do Patrici. Patricia wpatrywała się w Waltera z bolącym wyrazem. Jej oczy odbiły się od trzydziestu lat cierpienia i rezygnacji. Kropka. Nie, to kłamstwo, krzyknęła Brittany. Jej głos stał się przenikliwy. To musi być fałszywe. Amanda spokojnie kontynuowała. Wyniki testów zawierają podpis doktor Morrisona. On jest lekarzem, którym najbardziej ufasz, tato. To nie może być fałszywe. W salonie spadła ciężka cisza. Poranne światło oświetlało dwie koperty na stole. Dwie tajemnice. Dwa życia. Amanda spojrzała w oczy matki. Był tam nieopisany ból. Ale także dziwne poczucie uwalniania. Mama. Amanda zawołała cicho. Patricia powoli wstała i zbliżyła się do córki. Amanda. Dotknęła twarzy Amandy drżącymi rękami. Jesteś moją córką. Nawet bez więzi krwi jesteś moją cenną córką. Na te słowa łzy rozlały się z oczu Amandy. Prawda ukryta przez trzydzieści dwa lata. A teraz moment, w którym wszystko zostało ujawnione. W salonie wisiała ciężka cisza. Ojciec Walter trzymał głowę w dłoniach, zatapiając się głęboko w krzesło. Wyglądał, jakby miał dziesięć lat na noc. Matka Patricia płakała, ściskając chusteczkę drżącymi rękami. Tylko Bretania desperacko nadal zaprzeczała rzeczywistości. To jest kłamstwo. Jest sfabrykowane. Tato. Powiedz coś. Brittany płakała. Jej głos trzęsł się z gniewu i strachu. To nie jest prawda. Jestem. Jestem. Ale Walter milczał. Ta cisza opowiedziała całą historię. Prawda była jasna. Na stole rozprzestrzeniło się dwa dowody. Certyfikat adopcyjny Amandy i sekret narodzin Bretanii były teraz niezaprzeczalnymi rzeczywistością. Amanda stała przy oknie, patrząc na zewnątrz. Poranne światło w Pensylwanii oświetlało drzewa, a wiatr szeleścił liści. Wydawało się dziwne, że codzienny krajobraz pozostał niezmieniony, podczas gdy w niej wszystko się rozpadało. Kłamałeś mnie od trzydziestu dwóch lat, powiedziała cicho Amanda. Odwróciła się do swojej rodziny i kontynuowała zaskakująco spokojny głos. Utrzymałeś moją adopcję w tajemnicy do dziś i traktowałeś Bretanii jak twoją biologiczną córkę. Kiedy w rzeczywistości nie jest dzieckiem mamy.
To nie jest kłamstwo. Brittany gwałtownie potrząsnęła głową. Mamo, powiedz mi. Jestem twoją córką, prawda? Patricia spojrzała niestety na swoją córkę. Brittany. Kochałem cię jak moja własna córka. Ale... Ale nie urodziłem się od ciebie. Głos Brittany drżał. Jej oczy odbiły głęboki smutek obok gniewu. Walter w końcu przemówił. Wtedy Patricia i ja desperacko chcieliśmy dzieci. Ale lekarze powiedzieli, że trudno będzie jej mieć dzieci. Wtedy mieliśmy okazję adoptować dziecko, a to ty, spojrzał na Amandę. Po raz pierwszy w jego oczach była szczerość. I ukryłeś fakt, że zostałem adoptowany. Dlaczego? Łzy zapiekały się w oczach Amandy. Baliśmy się cię stracić. Myśleliśmy, że możesz szukać swoich prawdziwych rodziców. Walter zawahał się. Poza tym, po tym jak cię wzięliśmy, mój związek z Patricią był zimny. Ale potem urodziłem się cztery lata później. Jak cud, wtrąciła Brittany. W jej głosie wciąż była nadzieja, desperacko pragnie zaprzeczyć prawdzie, nie, powiedziała cicho Patricia. Powoli wstała i zbliżyła się do rodzinnych zdjęć wyświetlanych na żywym mantelu. Brittany. Jesteś, kropka. Walter miał romans podczas swojej podróży służbowej, przyznała Patricia ze łzami. Jej głos był ciężki z ponad trzydziestu lat cierpienia. Z pielęgniarką o imieniu Linda Morrison. Powiedziała, że jest w ciąży. Townspeoperzy nic nie wiedzieli. Aby chronić reputację miasta, udawaliśmy, że jestem w ciąży i zgodziliśmy się wziąć dziecko, kiedy się narodziło. Nie ma mowy. Brittany wpatrywała się w matkę z bladą twarzą. Więc zarówno Amanda, jak i ja, którekolwiek z nas jesteśmy twoimi prawdziwymi dziećmi? Brittany, masz krew Waltera. Ale nie jesteś moim dzieckiem, powiedziała boleśnie Patricia. Łzy przepełniły się jej oczu i spłynęły po policzkach. Kropka. Kłamstwa. Jestem dzieckiem mamy i taty. Nie wierzę w to. Brittany krzyknęła. Nagle wstała i wybiegła z pokoju. Dźwięk frontowych drzwi zatrzaskujących się echem w całym domu. Trzej pozostali członkowie rodziny zostali w milczeniu. Tylko tykanie starego zegara ściennego rezonowało w ciężkiej atmosferze. Dlaczego powiedziałeś mi dzisiaj o adopcji? Zapytała Amanda. Nie mogło być tylko przypadek, aby zrobić takie objawienie na jej urodziny. Walter westchnął głęboko. W rzeczywistości Brittany została niedawno zapytana o swoją rodzinną historię medyczną przez lekarza. Podczas jej kontroli znaleziono pewne nieprawidłowości.
Odkryto, że Linda, jej biologiczna matka, ma specyficzne zaburzenie genetyczne, a Bretania musiała zostać przetestowana, dodała Patricia. Usiadła na kanapie, pokazując wyczerpany wyraz. Kropka. Oznaczało to, że musielibyśmy spojrzeć na rodzinną dokumentację medyczną i było ryzyko, że prawda wyjdzie, kontynuował Walter. Więc pomyśleliśmy, że po prostu powiemy Amandzie o przyjęciu i rozważymy wszystko się osiedliło. Kropka. Mówiąc mi prawdę. Możesz chronić sekret Bretanii. Amanda spojrzała chłodno na ojca. Nie obchodziło cię, czy zostałem zraniony? Nie to, Walter słabo potrząsnął głową. Nie chciałem już kłamać. Masz prawo poznać prawdę, kropka. Ale to powinno chronić sekret Bretanii, skąd o tym wiedziałeś? Patricia zapytała Amandę. Jej oczy odzwierciedlały pytanie i niespodziankę. Kropka. Znalazłem to przypadkiem podczas organizowania biurka mamy. Ale nic nie powiedziałem do dziś. Amanda odpowiedziała, że nie chciałem niszczyć pokoju rodziny. Odsunęła się od okna i stanęła przed rodzicami. Kropka. W końcu wszyscy coś ukrywaliśmy, Amanda. Walter wstał i próbował zbliżyć się do swojej córki. Kropka. Nie chodzi o to, że cię nie kocham. To po prostu. Po prostu nie byliśmy prawdziwą rodziną. Zawsze byłem drugi, ponieważ nie byliśmy związani z krwią. Amanda przerwała ojca. Nie. Patricia podniosła głos. Amanda, byłeś moim pierwszym dzieckiem. Jesteś moją córką. Krew nie ma znaczenia. Ale to miało znaczenie, prawda? Do taty powiedziała cicho Amanda. Bretania nosiła swoją krew. Właśnie dlatego zawsze była wyjątkowa. Walter był utracony za słowa. Jego cisza potwierdzała prawdę słów Amandy. Wracam, powiedziała Amanda z determinacją. Zaczęła w kierunku schodów, ale odwróciła się w połowie. Ale zanim odejdę, jest coś, co chcę powiedzieć. Powoli podeszła do rodziców. Dziękuję za wychowanie mnie. Być może kłamałeś, ale nadal zaakceptowałeś mnie jako rodzinę. Będę żyć własnym życiem w Chicago. Ale przez chwilę szukała słów, znajdź Brittany. Ona też musi być zdezorientowana. Patricia pokiwała głową ze łzami. Amanda, naprawdę jesteś cudowną córką. O wiele silniejsza i mądrzejsza od nas. Powiedz to też Bretanii. Amanda uśmiechnęła się delikatnie. Musi teraz cierpieć, znając prawdę. Amanda wspięła się po schodach i udała się do swojego pokoju. Musiała spakować swoje rzeczy i przygotować się do opuszczenia tego domu. Jej serce było pełne złożonych emocji.
Ale poczuła także dziwne poczucie uwolnienia. Lata pytań i obaw ostatecznie zostały rozwiązane. Nie musiała już obwiniać się za to, że nie była biologiczną córką. Amanda wzięła głęboki oddech. To był nowy początek. Pierwszy krok w nowym życiu, znając prawdę. Sześć miesięcy później Chicago, wczesne letnie światło słoneczne jasno oświetlało mieszkanie Amandy. Siedząc przy oknie, patrząc na ekran laptopa, wyraz twarzy Amandy był spokojny. W jej skrzynce odbiorczej był nieprzeczytany e-mail oznaczony przez Brittany Griffin. Jej palce drżały na chwilę, ale Amanda wzięła głęboki oddech i otworzyła e-mail. Amanda, od tego dnia moje życie całkowicie się rozpadło. Nie wiem już, kim jestem, ale zaczynam rozumieć przez doradztwo. Od lat zazdrościłem i zraniłem. Może dlatego, że niejasno wyczułem, kim naprawdę jestem. Nie proszę o przebaczenie. Ale chcę się z tobą spotkać i porozmawiać. E-mail zakończył się, stwierdzając, że w ten weekend planowała odwiedzić Chicago. Amanda ponownie przeczytała wiadomość e-mail z mieszanymi uczuciami. W swoim własnym procesie przyjmowania adopcji doświadczyła wielu konfliktów dotyczących swojej tożsamości. Od tego dnia związek Amandy z jej rodziną całkowicie się zmienił. Brittany opuściła dom do innego mieszkania i zmniejszyła więzi z rodzicami. Amanda od czasu do czasu rozmawiała przez telefon z Patricią, ale z Walterem nadal nie mogła znaleźć odwagi, by wymieniać słowa. Amanda odpisała: Brittany, dziękuję za e-mail. Oczywiście możemy się spotkać. Mam też rzeczy, o których też chcę rozmawiać. Dwa tygodnie później, w kawiarni z widokiem na jezioro Michigan i Chicago, Amanda i Bretania zmierzyli się spokojnie po raz pierwszy od pięciu lat. Brittany straciła na wadze i pod jej oczami miała cienie. Bez jej dawnego uroku pojawiającego się w jej naturalnym stanie wyglądała jakoś krucha. Poszedłem spotkać się z moją biologiczną matką, powiedziała cicho Brittany, ściskając herbatę. Linda była skomplikowaną osobą. Ale jak tylko mnie zobaczyła, wybuchła łzami i przeprosiła. Ona też była ofiarą. Wierzyła, że była kochana przez tatę, ale ostatecznie została porzucona. A ty? Zapytała Amanda. I przestałem obwiniać ludzi. Zwłaszcza ty. Nie zrobiłeś nic złego. Jeśli cokolwiek, byłeś znacznie silniejszy ode mnie, łzy uleciły w oczach Bretanii. Przez lata byłem zazdrosny, myśląc, że nasi rodzice kochali cię. Ale w rzeczywistości żaden z nas nie znał prawdy, powiedziała cicho Amanda. Zacząłem też szukać moich korzeni. Nie znalazłem jeszcze moich biologicznych rodziców, ale kropka. Mam nadzieję, że je znajdziesz, uśmiechnęła się lekko Brittany. Później siostry stopniowo zaczęły rozmawiać o sobie nawzajem. Brittany zrezygnowała z pracy na nieruchomości i zaczęła studiować, aby zostać doradcą. Amanda posuwała plany założenia własnej firmy konsultingowej. Jak tam Patricia? Mamo? Zapytała Amanda.
Stopniowo wyzdrowieje. Wygląda na to, że pogodziła się z tatą. Oboje uznali swoje błędy i badają nowy związek. W Boże Narodzenie czwórka po raz pierwszy zgromadziła się przy jednym stole od dłuższego czasu. Zarówno rodzice, jak i Bretania odwiedzili apartament Amandy w Chicago. To nie był doskonały związek, ale przynajmniej nowa wieś oparta na uczciwości i zrozumieniu zaczęła rosnąć. Walter powiedział w swoim toastu: krewne więzi nie tworzą rodziny. Miłość i uczciwość tworzą rodzinę. Nie udało nam się obu. Ale teraz mieliśmy kolejną szansę na rozpoczęcie od nowa. Amanda i Bretania spotkali oczy i cicho uśmiechnęli się do siebie. Chociaż nie mieli połączenia krwi, poprzez wspólny ból i gojenie, zaczęli stać się siostrami w najprawdziwszym sensie. Co to jest prawdziwa rodzina? Nie tylko więzi krwi, ale w obliczu siebie bez kłamstwa, uznanie wzajemnych błędów i wciąż determinacja chodzenia razem, to właśnie zrozumiał Amanda. I w końcu poczuła, że jest naprawdę członkiem rodziny. Amanda pomyślała, że wpatrując się w zachód słońca w jezioro Michigan, być może był to prawdziwy prezent urodzinowy. Nowy początek zbudowany na prawdzie, wolny od tajemnic.